Siemka, dzisiaj będziemy robić konsolę Xbox Series X z brakiem obrazu. Konsola dwuletnia z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale już niestety po gwarancji. I co tu dużo gadać. H D M I jest w dobrym stanie, nie jest uszkodzone. Ogólnie konsola jest zadbana, nigdy nie była rozbierana, ale nie daje obrazu. Miejmy nadzieję, że uszkodzony jest tylko skaler obrazu, nie H D M I booster, bo z tym drugim jest niestety problem z dostępnością. Ogólnie H D M I booster jest ciężko dostępny, więc trzeba bawić się w wylutowywanie z innej uszkodzonej płyty i montaż w tej, w której jest uszkodzony. Ale żeby nie przedłużać, za chwilę biorę się za robotę. Nie wiem, czy będę nagrywał rozbieranie konsoli, bo jest tutaj bardzo dużo kręcenia, chyba że nagram i później puszczę to w przyspieszonym tempie. Także, żeby nie przedłużać, bierzemy się za rozkręcanie i naprawę. Jeszcze zanim zaczniemy kręcić, to podłączymy H D M I zasilanie i pokażę Wam, że nie daje obrazu, ale zrobimy jeszcze taki numer, że zresetujemy ustawienia wyświetlania. Może nikt tego nie robił i coś jest namotane tylko w konfiguracji. Dobra, mamy konsolę. Teraz odpalimy z przytrzymanym przyciskiem wyrzucania płyty. Był drugi dźwięk, czyli powinien być reset obrazu w tym momencie. I dała obraz. I zaraz się okaże jeszcze, że w Full H D. Wewnątrz siedzi płyta. Wyjmę. O, konsola się wyłączyła. Dziwny trochę objaw. Płyta wyjęta. Uruchamia się i gdy ma się pojawić obraz, to resetuje się. Dziwne. Teraz poszło. Konsola została zaprojektowana tak, żeby wyłączona, gdy z jakiejś okazji się przegrzała. I to jest dziwne. Ja za chwilę wracam, wezmę pilota. Jestem. Mam pilota. Wciśniemy OK.
I co tu się dzieje? Na pewno jest w niskiej rozdzielczości, bo to już widać, ale sprawdzimy, co się stanie, jak podniesiemy do przynajmniej yy, Full H D. siedemset dwadzieścia p sprawdźmy. Jak nic nie będzie, to ewidentnie, no nie, no na razie jest ok. I co jest grane? Sprawdźmy Full H D. Też jest ok. cztery K nie wykrywa. A nie wiem czego, bo yy, Grabber obsługuje. Ale to jest mały problem. Wiecie co? Jeszcze zrobię tak. Podłączę pod monitor i zobaczę, bo być, bo może być taki numer, że powiedzmy monitor czy telewizor nie odczytuje danych edit, znaczy konsola nie odczytuje z telewizora lub monitora danych edit, nie komunikuje się z nim i wtedy też nie wyświetli obrazu i trzeba wymuszać. Tutaj mamy podłączony graber H D M I. Graber może w inny sposób troszkę działać i puszczać lub wzmacniać dane, y, edit. Tak samo zdarzało się kiedyś, że sprawdzałem konsolę, czy daje obraz przez switch H D M I i działało. Później podłączałem normalnie do monitora i nie działała. Nie było obrazu. Przez switch działała, przez monitor, y, bezpośrednio, znaczy podłączona do monitora nie. I może tu być też taki numer, więc podłączę bezpośrednio i za chwilę wracam.
I ok, mamy wymontowaną płytę główną z A P U albo S O C, jak to woli, System on Chip. Inaczej nawet y, powiem Wam, że na taśmie jest tak oznaczane na nowszych modelach, bo na starych nie było w ogóle, stare były bez y, klipsa, bez złączki takiej, tylko sama taśma w, wtykana w złącze. Yy, I tak, mamy podpisane S B, czyli South Bridge, i S O C, czyli System on Chip. To są płyty dwie, które są połączone właśnie tą taśmą. I tak, zaraz Wam pokażę, gdzie jest nasz skaler obrazu. Już Wam pokazuję. Znajduje się tutaj obok gniazda H D M I. Mam nadzieję, że widać. W tym miejscu ścieżki prowadzą bezpośrednio do A P U i w zasadzie wychodzi na to, że on jest uwalony i mam taką nadzieję, bo z drugiej strony jeszcze jest H D M I booster, który jak wyostrzy, to Wam pokażę. Tu jest H D M I booster. On też lubi padać i jest ciężko dostępny ogólnie. Na AliExpress chyba się nawet jeszcze nie pojawił, ale są płytki zastępcze, które można gdzieś tam dorwać i kupić na forach. Widziałem kiedyś yy, na Facebooku ktoś, znaczy na grupach, nie na forach, ktoś wrzucał zastępczaka, który w zasadzie bezpośrednio się tutaj wlutuje. Jest tak płytka zrobiona, że wlutowuje się bezpośrednio pod rezystory i punkty lutownicze i wszystko działa. Ale dobra, żeby nie przedłużać, będziemy robić hot swapa, ale za chwilę najpierw weźmiemy... O, tutaj są. Weźmiemy skalery, a w zasadzie wytniemy za chwilę jednego, wyjmiemy, pobielimy piny i będziemy go wlutowywać w płytę. Oczywiście, tak jak wspomniałem, na hot swapa. Układ wyjęty jest z taśmy i go pobielimy oczywiście pod mikroskopem. Więc tak, potrzebujemy oczywiście układu, który mamy pod mikroskopem i jest w miarę na środku. Potrzebny jest topnik. Musimy troszkę topnikiem pokryć. I oczywiście cyna ołowiowa.
Stacja i będziemy pobielać cyną piny. I jest ok, prawie, bo troszkę za dużo cyny poszło na masę. To zdejmiemy nadmiar. Tyle wystarczy. Wszystko jest pobielone. Tylko teraz jeszcze musimy troszkę przetrzeć układ ze starego topnika. Jest dobrze. Bierzemy się za wlutowywanie. Tylko tak. Płytę jak zwykle wysunę sobie troszkę poza obszar blatu. Nie wiem, czy mi oczy nie ostrzą, czy coś tutaj nie ostrzy. Ale podejrzewam, że moje oczy już siadają. Dobra, zabezpieczymy tylko jeszcze płytę. Płytę zabezpieczymy folią aluminiową. Ale zanim to zrobimy, to zmienimy jeszcze scenę. Zabezpieczymy gniazdo, które tutaj mamy, po to, żeby nam się nie pociło i nie potopiło. I będziemy robić tego hot swapa. Wiadomo, potrzebny nam jest topnik. Oczywiście hot air. Nasz układzik. Położymy go obok i bierzemy się za lutowanie.
Dobra, jak widzicie, układ wlutowany. Jeszcze oczywiście poprawimy na sto procent dookoła luty. Dobra, układ mamy wlutowany, więc możemy płytę przemyć. Sprawdzimy jeszcze, czy się dobrze wlutowało. Jest dobrze. Nawet bardzo dobrze jest. Dobra, mamy układ wlutowany. Płyta jest umyta, więc bierzemy się za składanie i sprawdzimy, czy da obraz. Dobra, chwilkę mnie nie było. Między innymi miałem konsultację z klientem, czy zakładamy P T M, czy pastę termoprzewodzącą i decyzję, że zakładamy pastę. Więc zakładamy M X sześć i będziemy składać konsolę, żeby sprawdzić, Czy wszystko jest w porządku. I tak, jedną płytę mamy. Teraz trzeba będzie się pobawić w termopady na ramie, między innymi. I wyczyścić jeszcze stary radiator. To odkładamy. Więc tak, mamy konsolę teoretycznie złożoną. Uruchomimy ją na biegu na zasilaczu. W sensie takim, że konsola złożona teoretycznie jest yy, z grubsza, nie jest skręcona, ale to za chwilkę się zrobi. Tu jest na pewno plus, tu jest minus, trzeba to sprawdzić dwadzieścia razy, bo odwrócenie tej wtyczki skutkuje upaleniem tu przetwornic, pewnie o tym już kiedyś mówiłem.
I sprawdzimy, co tutaj będzie. Tylko tak, muszę odpalić zasilacz. Gdzież on jest tutaj? Pojawił się, jest w porządku, dwanaście woltów, piętnaście amper. Muszę połączyć. I się niby połączył. Włączmy jeszcze raz. Coś słabo się inicjuje mi tutaj. Coś mi się nie podoba. Ale to zaraz. Nic się nie dzieje. Nie jest dobrze. Co by tu mogło mu odwalić? O! Teraz poszło. Było coś źle dociśnięte najprawdopodobniej. Dobra, wyłączymy i podepniemy H D M I. Zobaczymy teraz, czy da. Oj Boziu, to nasze magiczne cztery K podpięte, coś widać. Tylko że... Dobra, zrobiłem scenkę na biegu. Jest zasilacz, ja, konsola z góry, no i oczywiście jako główny obraz H D M I. Włączamy. Tylko tak, zainicjuje się, ale ja, żebym mógł tą konsolę odpalić, to potrzebuję pada, tylko on chyba nie jest synchronizowany z tą konsolą. A jest, ha, wydała dźwięk. Dobra, jak łaziłem wcześniej, to wziąłem pada ze sobą, żeby połączyć. Zobaczymy, czy pojawi się obraz. Jest obraz. Dobra, wyłączyłem na chwilę nagrywanie, bo tam była nazwa użytkownika, ale dobra. Zrobimy tylko H D M I i ja, dlatego że zasilacz jest tam niepotrzebny. Wejdźmy w ustawienia i sprawdźmy, czy ogólnie obsługuje cztery K ten graber, ale ja przełączę w tak, o jest cztery K, U H D już się pojawiło.
I mamy cztery K. Wtedy, jak pamiętacie, nie było cztery K, nie pojawiało się, po prostu nie było wykrywane. Było włączone, ale nie było wykrywane przez y, konsolę. I tak samo było na monitorze i telewizorze. Dobra, wyłączę ją, więc za chwilę wracam. Dobra, ogólnie wiemy, że obraz daje, więc można powyłączać urządzonka. Oj, właśnie. Tak z ciekawości mogę wam powiedzieć, że do zasilania używam wtyczek z Xbox One S-a. Ta jest rozcięta, ta służy do zasilania płytki z mostem, ta służy do zasilania głównej płyty z S O C i wpina się w środkowe piny. Tam jest pięć rzędów pinów, czyli pięć plusowych, pięć minusowych, łącznie dziesięć. Środkowe pasują akurat na tą wtyczkę od Xbox One S z zasilacza. Tu oczywiście jest do tego, do tej płytki córki z S B, czyli z mostem. I tutaj, jak wspominałem wiele razy, nie można pomylić polaryzacji, bo upalimy płytę. Znaczy przetwornicę na niej upalimy i trzeba będzie dodatkowe koszta robić, żeby to naprawić. I co? W zasadzie jeśli chodzi o zasilanie, no to mamy wyjaśnione. Oczywiście Xbox One S też można z tego zasilać bez problemu. A ja biorę się za składanie i jeżeli będzie to, będzie to w przyspieszonym tempie, więc oglądajcie dalej. Dobra, teoretycznie mamy konsolę poskładaną. Jeszcze ją odpalę, zobaczę, czy mm, działa wentylator i czy wciąga normalnie płyty i czy je odtwarza. I będziemy robić podsumowanie, bo naprawa, jak widać, udała się.
Ok, uruchomiła się oczywiście konto. Wylogowałem, żeby nie było widać. Bierzemy płytę. Gdzieś tutaj była. Tak, mamy płytę. To jest Formuła jeden. Zobaczymy, czy ruszy. Nawet nie wiem, czy nie jest zainstalowana, czy nie jest. Dobra, rusza, czyli jest wszystko w porządku. Ja tylko konsolę wyłączę.
E A Sports.
Sprawdźmy jeszcze, czy jest cztery K. Tak, jest cztery K Ultra H D, tak jak widzicie. Oczywiście Grabber nie obsługuje żadnych bajerów poza tym, że cztery K. Więc wyłączamy. A, miałem sprawdzić, czy kręci się wentylator, ale już chyba widzicie, że się kręci. A, okej, konsola się wyłączyła, więc jest wszystko w porządku. Więc tak jak widzicie, konsola daje obraz cztery K. Jak dobrze pamiętam, chociaż mogę się mylić, bo teraz nie sprawdzałem i dawno nie zerkałem w schematy konsoli Xbox Series X i S, ale może być tak, że dane yy, magistrali I kwadrat C lecą przez, znaczy może nie to, że lecą przez retimer, co są podsłuchiwane na przykład przez retimer i może coś to miało wspólnego z tym, że nie chciało wyświetlać cztery K. Wcześniej myślałem, że może mam jakiś problem z filtrem H D C P, ale pozbyłem się tego filtra i nadal było brak cztery K. Sprawdzałem na, jak mówiłem wcześniej, na telewizorze i na monitorze cztery K i nie było obrazu. Znaczy obraz był w Full H D, nie było opcji włączenia cztery K. Po wymianie y, retimera wszystko wróciło do normy. Jest cztery K, wentylator się kręci, płyty czyta. Tak, o zasilaniu Wam opowiedziałem chyba w międzyczasie. Dzisiaj bawiłem się, jak widzieliście, takim wkrętakiem elektrycznym, to jest z Action, marka jakaś Ferm. Powiem tak, jest za silny do konsoli, ale rozkręcałem y, samochód, w sensie parę rzeczy i naprawdę ma tyle siły, że bez problemu kręci wkrętami normalnie i śrubami. Można regulować siłę, chociaż tutaj nawet na minimalnym ustawieniu w konsoli by pourywało śruby. Jest trochę za duży i za mocny do kręcenia konsol, do laptopów w ogóle się nie nadaje. Mój stary już się rozpadł nawet.
O kurczę, jakemy, jackemy, czy jak to tam. Może być, trochę jest wkurzające podświetlenie, że się zapala często, no i niestety, ale po kilku odkręceniach aluminiowy dekielek trzymający baterię staje się luz-, luźny, przez co wkrętak traci siłę, ponieważ y, minus jest y, przez ten gwint przewodzony. Co jeszcze? Miałem wcześniej taki wkrętak, a w zasadzie dwie sztuki z y, sprzęgłem, ale totalna porażka. Rozpadł się w jednym sprzęgło, w drugim nie działał, po prostu nie chciał się włączyć. Rozebrałem go, co było akcją jednorazową, czyli rozebrałem i nie dało się go złożyć, bo się rozpadł w drobny mak. Puścił lód od baterii. I pięć stów za dwa wkrętaki, a może nawet sześć, poszło nie wiadomo gdzie, więc nie kupię już na pewno. Myślę nad jakimś małym, silnym i odpornym, żeby jeszcze szybko kręcił śruby, bo te dość szybko kręcą śruby. A można kupić powiedzmy jakiś tańszy i powoli kręci śruby strasznie, co jest denerwujące. Dobra. Tyle gadki na temat konsoli, wkrętaków, dupereli, więc yy, kończymy. Jak się podobało, to dajcie łapkę w górę, jak nie, to dajcie łapkę w dół. Zostawcie koniecznie komentarz, możecie zasubskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Jeśli macie sprzęt do naprawy, to dane kontaktowe są w banerze kanału i pod każdym filmem w opisie. I tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!